W tym szaleństwie naprawdę jest chyba metoda. Cześć, witam Was serdecznie, Wojciech Krzyszczyk, gościu Saczykowa. Wpadłem na świetny pomysł, zobaczcie. Kwoki Jakuba Vagnera. Kuba, pozdrawiam Cię przy okazji serdecznie. Mam fajny pomysł na ich zastosowanie. Widzimy się nad wodą. Pomysł jest taki, żeby ze spinningiem spróbować po kwoczeniu zapolować na suma. Wiem, że te sumy są, wiem, że w tym roku mnie prześladują. Naoglądałem się francuskich filmów, jak to robią. Spróbuję to na własnych wodach. Tu jakaś zatoczka ze zwalonym drzewem, tam zwalone drzewo. No i popróbujemy. Parę kwoczków i robimy parę rzutów. To też takim powierzchniowym cudokiem. Ten powierzchniowy sposób na razie zawodzi. Idę zmienić kija i spróbuję gumą po prostu połowić. Jest ryba. Się naoglądałem francuskich filmów, jak oni to robią i mówię, a czemu by to u nas miało nie zadziałać? Dobra, jest. Zobaczcie, jaki rybon. Piękna ryba. Poszedł. Jeśli macie odrobinę szaleństwa w sobie, to podaję wam link do tych kwoków od Jakuba. Pozdrawiam.